Cześć, witam Was. W dzisiejszym odcinku, no niestety, znów jestem delikatnie przeziębiony, więc nic sobie na dworze nie nagramy, tak jak to zwykle bywa na moim kanale. Słuchajcie, no już drugi raz, ale wybaczcie mi po prostu, normalna sprawa, jest okres taki jesienno-zimowy, więc normalną rzeczą jest to, że ludzie będą chorować, przeziębiać się. I co? Co w dzisiejszym odcinku, słuchajcie, chciałem Wam nagrać po prostu, nie chciałem Was zostawiać bez filmu w niedzielne popołudnie, więc postanowiłem nagrać dla Was chociaż takie coś. Coś, co chciałem zrobić już od dawna tak naprawdę, bo już do tego się przygotowywałem jakiś czas. A mianowicie po prostu specyfikacje, charakterystyczne cechy i tak dalej ciągnika Ursus C-330 z pierwszego roku produkcji, 67. Bo uważam, że na YouTubie nie znalazłem na internecie w ogóle zbyt dużo informacji na ten temat. Takiego całego też filmu mówiącego jasno na ten temat, informacji udzielających jasno nie znalazłem, więc postanowiłem samemu coś takiego zrobić. Tak jak mówię, informacji zbyt dużo na internecie nie znalazłem, ale z tego co znalazłem spróbowałem coś poskładać, z własnych obserwacji również. Więc cóż, zapraszam Was na film. Słuchajcie, zaczniemy sobie od tego, że pokażę Wam takie zdjęcie, dość popularne w internecie zdjęcie ciągnika Ursus C-330. To jest jeszcze zdjęcie archiwalne z epoki, na takim jakby ściernisku po zbożu, tak? I słuchajcie, to jest ciągnik z 67 roku, przynajmniej z tego co ja widzę i z tego co udało się ustalić. I słuchajcie, wezmę sobie tutaj jakiś pokazywacz, taką pałeczkę w formie ołówka, taki tutaj będę pokazywał na moim laptopie, bo inaczej nie mam możliwości. I słuchajcie, takie cechy charakterystyczne widoczne na pierwszy rzut oka. Słuchajcie, na pewno są to, no tutaj może to słabo widać, ale na pewno są to reflektory, tak? W pierwszym roku produkcji były to jeszcze te takie jajka, jajeczka, ja tu mówię, takie zaadaptowane jeszcze z Ursusów 25 i 28. Takie no bardzo ładne moim zdaniem. Tylne lampki też były takie starszego typu, też Wam je później pokażę na innym zdjęciu bardziej widocznym, bo tutaj faktycznie te reflektory są mało widoczne. Kolejną cechą taką na pierwszy rzut oka, najpierw Wam pokażę takie bardziej oczywiste, jest kierownica. Piękna biała kierownica, charakterystyczna właśnie dla 30 z pierwszego roku, z pierwszych lat produkcji, tak? Nie wiem, czy później też takie były, prawdopodobnie w 68 roku również taka jeszcze występowała, chociaż już nie jestem tego tak pewien. Biała kierownica była również w Ursusie 4011, jednak z tego co mi wiadomo, po prostu nie było ich za dużo, bo później zostały zastąpione aluminiowymi. Tak dosłownie, no po prostu były zastąpione aluminiowymi kierownicami. Jeżeli chodzi o tłumik, wydech, komin, jak zwał, tak zwał, Nie wiem, czy to jest oryginalny na tym zdjęciu. Szczerze mówiąc, no tak na chłopski rozum wydawać by się mogło, że jest oryginalny, bo wygląda tak troszeczkę jak te takie z jeszcze Ursusa 28. Ale pewności nie mam, bo tłumiki rybki, te takie płaskie tłumiki też w tym czasie już prawdopodobnie chyba były, więc tutaj nie jestem w stanie tego tak aż jednoznacznie stwierdzić. W każdym razie tłumik jest raczej oryginalny, ale pewności nie mam. Napisy. Tak, Ursus 330. Słuchajcie, w roku 67 napisy Ursus były bez paska, bo jak wiecie, wam teraz pokażę tu na mojej kratce, która na ścianie wisi do ozdoby. To już są, słuchajcie, lata późniejsze, tam już 70. całe lata, potem do końca produkcji, no to już wszystkie te napisy na Ursusach były z paskiem, takim wiecie. No widać to, tak, widać ten pasek taki, który tu przez środek biegnie. Natomiast w roku 67 tego paska jeszcze nie było. Z cech dalej charakterystycznych, no wiadomo, siedzenie miskowe, ale to ono długo było w tych Ursusach, bo jeszcze w latach 70. zdaje się, że również było jeszcze montowane to metalowe siedzenie z resorem. Tutaj filtr oleju bączek, to też jest taka cecha, też dosyć taka istotna w tym pierwszym roku produkcji. Były również obciążniki tutaj w środku koła, w felgach przednich. W tylnych kołach wiadomo, były do końca produkcji montowane. One się tam potem zmieniały, nie będę już się tak zagłębiał, bo mieliśmy się skupić tylko na pierwszym roku produkcji. W przednich kołach natomiast później tych obciążników nie było, były montowane tutaj z przodu na około zaczepu, tak bym tak to powiedział, tutaj z przodu na froncie. Tak, te obciążniki też jeszcze w latach 70. zdaje się, że były. Ale mówię, skupiamy się na roku 67 i takie cechy charakterystyczne. Kierunkowskazy wam szczerze powiem, że nie wiem, czy się czymś różnią, czy nie. Tutaj są, nie wiem, czy były, raczej tak, bo już nawet 28 Ursusy miały, więc te tym bardziej powinny już je mieć. Dobra, słuchajcie, kolorystyka, no to wiadomo, taki zielony też, jaki RAL wam nie powiem, byście się musieli zagłębić na kanał tam bardziej Retro Traktor, oni się zajmują właśnie takim dosyć dokładniejszym, po prostu tutaj dokładniejszymi remontami i w 40 zdaje się, że też szukali ten lakier, który będzie jak najbardziej zbliżony do oryginału. To będzie chyba ten sam odcień, więc jeżeli Was to interesuje, to tam na jednym filmie właśnie pokazali, jaki tam do 40 RAL będą sobie dobierać. Słuchajcie, mówiliśmy o blacharce, więc przejdziemy sobie do maski. Tutaj mamy zdjęcie od góry. Od razu zaznaczam, zdjęcia nie są mojego autorstwa. I no ich po prostu od razu mówię, że są po prostu zdjęte z internetu, tak ściągnięte. Słuchajcie, po lewej stronie mamy maskę 30 67 roku.
To nie są to zdjęcia najwyższej jakości, najlepszej, ale myślę, że nie trzeba być specjalistą, żeby to zauważyć. Ewidentna różnica. Chociażby tak pierwszy rzut oka, no to pokrywa. To jest maska, ta żółta po prawej z mojej stronie. To jest maska już najbardziej charakterystyczna, do końcu, to jest ten ostatni typ tak naprawdę, tak? Taka już najbardziej popularna maska z 30. I ona miała po prostu tą klapę od góry. Widzicie, jak jest bardzo wysunięta naprzód i jak jest wąziutki tutaj ten, jak jest krótki w miarę ten przodek, taki okrągły, obły, tak? Natomiast maska w 67 roku była przystosowana do starego typu chłodnicy, tej takiej jeszcze zaadaptowanej z Ursusów 25-28, która miała tutaj taką konsolę, bym to nazwał, tą półkę taką wystawioną dosyć daleko i do niej nie było potrzeby, aż żeby ta klapka była taka długa, więc była po prostu krótsza, co chyba widać. Przodek maski, ten przód, front jest po prostu ostrzejszy i bardziej taki no zadziorny, bym powiedział, co też widać i też Wam postaram się to za chwileczkę pokazać. Były tam, słuchajcie, jeszcze typy tych masek inne, tam, bo to jest typ pierwszy, ostatni. Były tam jeszcze typy takie różne przejściowe, ale już nie chciałem się aż tak zagłębiać, bo tak jak mówię, mamy się skupić na roku 67. Tutaj widać jeszcze od góry, już korzystając z okazji Wam pokażę reflektory, te, o których wspominałem. Takie jajka, jajeczka, bardzo ładne reflektory z Ursusa 28 zaadoptowane. Kolejną tutaj, słuchajcie, cechą są tylne błotniki, mianowicie teraz Wam pokazuję błotnik lewy, o też zdjęcie nie mojego autorstwa. I tak, słuchajcie, czym one się różnią od takich nowszych już, tych najbardziej znanych w 30-kach? No to przede wszystkim, wiadomo, otwory do mocowania ławeczki, normalna sprawa, ale mają te błotniki z pierwszego roku produkcji taką rzecz, że są przystosowane do mocowania kabiny typu daszek, tej takiej z szybą z przodu panoramiczną, co było po prostu charakterystyczne dla pierwszego roku produkcji. W późniejszych latach były już one zastąpione, te kabiny, po prostu rurkowymi, czy tam cokolwiek było montowane. Ludzie sobie też te puszki montowali z 60., takie wiecie, z 40. pobrane gdzieś tam. Także mówię, to jest pierwsza cecha charakterystyczna tych starych błotników. Błotnik, słuchajcie, prawy, również zdjęcie nie mojego autorstwa. I czym on się różni? No po prostu główna różnica to jest taka, że śruby do montażu rozdzielacza tego hydraulicznego są bardziej na środku błotnika, są dalej po prostu od pozycji siedzącego kierowcy, tak? Traktorzysty. Jeżeli, słuchajcie, chodzi o kształt samych błotników, no to samym kształtem nie różnią się zbytnio od tych nowszych. Słuchajcie, kolejne różnice takie bardziej techniczne bym powiedział, no to filtry. Wiadomo, filtr olejowy, no to tam już wspominałem na tym dużym zdjęciu całego ciągnika, no to wiadomo, powinien być jeszcze bączek oryginalnie. Z ciągnika jeszcze 28 zaadaptowany z Ursusa. Filtr powietrza też powinien być właśnie taki jak tutaj starego typu z Ursusów 28 jeszcze adoptowany w pierwszym roku produkcji, z tego co mi wiadomo.
I pompa wtryskowa, słuchajcie, to jest pompa z Ursusa 28 typowo, a to jest 30, takiej już do końca produkcji. I pompa w 30 z pierwszego roku produkcji powinna być właśnie jeszcze podobna do Ursusa 28, bo tutaj charakterystyczną cechą to kółeczko do podawania dawki ropy, tak? To ja to nazywam kółeczko, po prostu się zwiększa dawkę do ropy, po prostu się daje ropę do odpalania, tak? Nowsze pompy z 30, jak widać, już tego nie mają. Słuchajcie, lecąc dalej, w dalszym ciągu, słuchajcie, deska rozdzielcza, jak widzicie, niemalże identyczna jak w Ursusie 28, zegary powinny być właśnie takie jak w 28. Ja bym się, słuchajcie, nawet pokusił o stwierdzenie, może błędnie, ale że ten ciągnik naprawdę, jeżeli chodzi o takie elementy bardziej, że tak powiem, no, wizualne, tak, takie po prostu smaczki, tam zegary, gałeczki, tam odlewarka zmiany biegów od gazu ręcznego, wiecie o co chodzi, te kierownice, takie dekielki, takie smaczki, to naprawdę ten ciągnik ma bardzo dużo wspólnego z Ursusem 28. Czy to moje stwierdzenie jest słuszne? Proszę Was o opinię na ten temat. Wydaje mi się, że coś w tym może być. Słuchajcie, jeszcze z takich różnic, takich kosmetycznych smaczków, no to wiadomo, gałeczka, rękojeść gazu ręcznego. Jeszcze taka właśnie powinna być w pierwszym roku produkcji, taka właśnie z Ursusa 28, podłużna, taka biała. To też jest cecha charakterystyczna. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o oś przednią, no to nic innego niż po prostu zwykła, okrągła oś, montowana aż do roku 80, do 79, przepraszam, w 80 roku weszły już osie płaskie. To jest po prostu informacja, która wynika z moich obserwacji, więc jeżeli się mylę, dajcie mi znać. No ale tak by wynikało, bo ja znalazłem ciągniki 330 z roku 79, egzemplarz, który miał jeszcze oryginalnie oś okrągłą, i znalazłem też egzemplarz 30 z roku 80, który miał już oś płaską, więc wydaje mi się, że będzie to prawda. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o koła, to tylne wiadomo, zwykłe felgi istniejące już do samego końca produkcji 30. Dla porównania starsze Ursusy 25 miały takie felgi, nieco inne, po prostu nie miały w środku takiej gwiazdy, tylko miały taki kwadrat. Oczywiście tyczy się to tylko Ursusa 25, bo 28 miał już taką gwiazdę. Jeżeli chodzi o ogumienie, różnie to tam wyglądało, różne opinie się słyszy, jednak z mojego punktu widzenia, z moich obserwacji wychodzi na to, że w pierwszym roku produkcji powinny być takie ozoski, ozosowe typowe opony, ja na to mówię ozoski, właśnie takie gryzaki. Ten z tym po prostu bieżnikiem, tak jak tutaj widzicie, taki powinien być bieżnik na przednich oponkach. Jeżeli chodzi o oponki tylne, no to chyba widać różnicę w bieżniku. To są typowe takie jeszcze opony Ozos, właśnie stare. Widać chyba ten po prostu wygląd bieżnika. Dla porównania bieżnik już z nowszych opon Stomila.
No widać różnicę gołym okiem, prawda? Jeżeli chodzi o, słuchajcie, o kabinę, no to powinien być to typowy daszek z Ursusa 28 zaadaptowany właśnie jeszcze w pierwszym roku produkcji 30, czyli w 67. No tutaj jeszcze wcześniej wspominałem o kierownicy. Dla jasności Wam pokażę całe jej zdjęcie. Tak wygląda oryginalna kierownica, biała do pierwszej 30. No i na koniec rzut okiem na ten ciągnik, który Wam pokazałem na samym początku, z drugiej jego strony. Jak widzicie, filtr powietrza jest taki jak mówiłem, wszystko jest tak jak mówiłem, mniej więcej, tak, bo oponki są degum, przynajmniej przednie. Dobrze, słuchajcie, tak tutaj dzisiaj dosyć to Wam bardzo streściłem, jednak chciałem ten film zrobić już od dawna i w końcu dzisiaj się do tego zebrałem. Myślę, że dużo rzeczy się potwierdzi z tego, co ja mówiłem. Na pewno jakieś błędy popełniłem i jeżeli takie są, to naprawdę Was proszę o poprawę i bardzo to chętnie po prostu przyjmę do siebie i się poprawię. Jeżeli, słuchajcie, macie jakieś uwagi, naprawdę piszcie w komentarzu, ja wszystko przeczytam sobie i sobie wezmę do serca, sobie oczywiście zdiagnozuję tą moją wiedzę. A chociaż wydaje mi się, że na pewno dużo informacji mówię rzetelnie, tak przynajmniej się staram. Dobrze, słuchajcie, napiszcie w komentarzu, czy dzisiejszy film się Wam spodobał też. Trzymajcie się do następnego. No i cóż, miłej niedzieli, tak? No i trzymajcie się do następnego filmu. Cześć!